Zajęty obserwacją elektromobilności w tym podstawowym wydaniu samochodu osobowego, na kilka lat straciłem z oczu segment elektrycznych dostawczaków. Dzisiaj przy okazji testu Renault Master E-Tech Electric sprawdzam, jak wygląda ta część elektromobilnego rynku. Na chwilę wróćmy do początków, czyli gdzieś tak do roku 2020-2021, kiedy oferowane samochody dostawcze elektryczne nie były w pełni użytkowe, bądźmy szczerzy. Wtedy producenci montowali w takich autach akumulatory o pojemnościach rzędu 35, no może 40 kWh, a to przekładało się na zasięgi rzędu 120-130 km. A to z kolei okazywało się zbyt mało nawet dla firm operujących na terenie miast. Dzisiejsze elektryczne dostawczaki to już zupełnie inne samochody, choćby dlatego, że w takich autach producenci montują dużo większe akumulatory trakcyjne. W oferowanych aktualnie modelach znajdziemy akumulatory o pojemnościach 80, 90, a nawet 110 kWh, a to przekłada się na zasięgi pozwalające użytkować taki samochód w obrębie nie tylko miasta, ale również większej aglomeracji. Według mnie w porównaniu do tych dostawczaków sprzed kilku lat jest to zasięg zdecydowanie wystarczający. Renault Master E-Tech Electric wyposażony może być w dwie wielkości akumulatora. Bazowa mieści 40 kWh energii, ta powiększona mieści aż 87 kWh energii. Ten egzemplarz to pojazd z tą większą baterią, która umożliwia przejechanie w teorii około 450 km w jeździe miejskiej. Oczywiście tutaj jest taka mała gwiazdka i należy się wyjaśnienie. Ładowność tego samochodu to 900 kg, a dopuszczalna masa całkowita 3,5 tony. Jeżeli będziemy jechać na pusto, bez ładunku, wtedy rzeczywiście ten zasięg może sięgnąć 450 km w mieście. Jeżeli jednak tutaj wrzucimy 900 kg ładunku, wtedy trzeba liczyć się ze skróceniem tego zasięgu nawet do 350 km. W porównaniu do wersji spalinowej ta ładowność jest niższa o około 300-400 kg, a to powoduje, że rachunek ekonomiczny utrzymania takiego samochodu w firmie może się po prostu nie spinać. I właśnie niższa ładowność to zmora elektrycznych samochodów dostawczych. Renault Master E-Tech Electric to auto nowoczesne, którym się bardzo wygodnie jeździ. Przyznam szczerze, że porównując go do samochodu z silnikiem konwencjonalnym i nawet z automatyczną skrzynią biegów, dużo bardziej podoba mi się ta lekkość, z jaką on rusza z miejsca. No wiadomo, w silniku klasycznym on musi nabrać obrotów, żeby ten moment napędowy pojawił się na kołach. Tutaj moment napędowy mamy już od pierwszego obrotu wirnika w silniku elektrycznym, a to powoduje, że naprawdę tym się bardzo przyjemnie rusza i ten sprint spod świateł jest bardzo taki liniowy i łagodny.
Ze wszystkich nowoczesnych rozwiązań, jakie dostępne są w dzisiejszych autach dostawczych, mnie najbardziej do gustu przypadło cyfrowe lusterko wewnętrzne. Ci, którzy jeździli takimi samochodami, wiedzą, że tego lusterka nie było. Jeżeli była ściana grodziowa bez okna, no to ono było po prostu nieprzydatne, nie było nawet montowane, no i trzeba było korzystać tylko i wyłącznie z lusterek zewnętrznych. Dzisiaj dzięki elektronice, a dokładniej dzięki dodatkowej kamerze, możemy obserwować to, co dzieje się za pojazdem i to nie tylko z perspektywy kamery zamontowanej gdzieś tam na szczycie nadwozia, ale również z poziomu takiego typowego dla aut osobowych. To pomaga w manewrowaniu samochodem dostawczym, no a poza tym jest dużo bezpieczniejsze, jeżeli chodzi o wgląd w sytuację na drodze. Oczywiście te dzisiejsze dostawczaki to auta bardzo przypominające pojazdy osobowe. Dlaczego? Dlatego, że chociażby poziom wyposażenia tych samochodów, jeżeli chodzi o kwestie asystentów kierowcy czy komfortu, no to już dorównuje modelom osobowym. Mamy tutaj klimatyzację, mamy oczywiście synchronizację z telefonami komórkowymi, mamy kontrolę utrzymania pasa ruchu, mamy systemy zapobiegające zderzeniu, jeżeli jedziemy w korku. Dlatego to wszystko jest na pokładzie tego samochodu i z tego wszystkiego możemy korzystać. Ładowanie prądem stałym możliwe jest z mocą dochodzącą do 130 kW, więc nawet jeżeli pojedziemy gdzieś w trasę całkiem szybko, bo w ciągu około 30 minut jesteśmy w stanie podładować ten akumulator od pojemności 30 do 80%, a więc w tym zakresie najbardziej użytecznym, zalecanym przez producenta. Ponieważ ten egzemplarz ma zabudowę kurierską, postanowiłem skonfrontować go z tymi, którzy takiej zabudowy będą używali najczęściej, czyli z kurierami. Kilka osób, które oglądało ten samochód, bardzo chwaliło sobie tą zabudowę z racji tego, że ona jest idealnie dostosowana właśnie do potrzeb kurierów. I tak, w szoferce na przykład nie znajdziemy drugiego pełnowartościowego fotela dla pasażera. Dlaczego? Zastąpienie go taką ławeczką, nawet powiedziałbym bardziej taboretem, umożliwia lepszą komunikację w szoferce. Tak naprawdę umożliwia wysiadanie kierowcy przez prawe drzwi. Oczywiście to dodatkowe miejsce dla pasażera jest w pełni homologowane, czyli posiada pas bezpieczeństwa, no ale jest to mocno niewygodne. Za to takie rozwiązanie sprzyja ergonomii wnętrza z punktu widzenia kierowcy. Brak fotela pasażera powoduje, że ta komunikacja z przodu w szoferce jest zdecydowanie ułatwiona i nie zawsze, niosąc na przykład małą paczkę, trzeba będzie otwierać duże, przesuwne drzwi. Kolejna rzecz to ściana grodziowa z drzwiami. To umożliwia komunikację pomiędzy szoferką a przestrzenią ładunkową i właśnie, jeżeli mamy gdzieś wyładować jakąś jedną małą paczkę, wtedy docenimy to przejście. Jeżeli musielibyście kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt razy wchodzić tutaj, do tej przestrzeni ładunkowej, wtedy z pewnością docenicie szeroki podest, który znajduje się pod tylnymi drzwiami, albo ten wysuwany niczym w kamperach.
Kolejne rozwiązania, które są znakomicie dostosowane do potrzeb kurierskich, to mnóstwo półek i mocowań w przestrzeni ładunkowej, które pozwalają bezpiecznie przewozić paczki i towary. Elementy, które się nie spodobały nawet kurierom, będziecie zdziwieni, ale są takie trzy akurat w tym egzemplarzu. Po pierwsze, uruchamianie tego samochodu wciąż odbywa się za pomocą tradycyjnego kluczyka. Z punktu widzenia kuriera dużo lepsza byłaby obsługa bezkluczykowa, pozwalająca otworzyć samochód tylko przez dotknięcie klamki, no i szybkie uruchomienie silnika poprzez naciśnięcie pedału hamulca, tak jak jest to w osobowych elektrycznych renówkach. Druga kwestia to hamulec ręczny, który jest rzeczywiście ręczny, czyli tą wielką dźwignię z prawej strony fotela trzeba obsługiwać ręcznie. Ręcznie trzeba ten hamulec zaciągać, ręcznie go zwalniać, a gdyby tak zastosować mechanizm wspomagany elektrycznie, to jest już dostępne w samochodach dostawczych, więc inżynierom Renault poddaję to pod rozwagę. No i trzecia, chyba najważniejsza kwestia, cena. Jeżeli porównamy Renault Master E-Tech Electric do jego spalinowej odmiany, dla lepszego zobrazowania weźmiemy auto z tym samym nadwoziem, z silnikiem dieslowskim, ale z automatyczną skrzynią biegów. Różnica w cenie, niestety na niekorzyść elektrycznego Mastera, sięga 90 tysięcy złotych netto. Odpowiedzcie sobie sami na pytanie, czy jeżeli będziecie kalkulować biznes, te 90 tysięcy złotych zrobi Wam różnicę, czy nie? Według mnie może to przesądzić o tym, że do pracy kurierskiej kupicie sobie jednak samochód z silnikiem spalinowym. Dzisiaj dzięki znowelizowanej ustawie o elektromobilności samochody z paliwem alternatywnym możemy homologować do masy 4250 kg i prowadzić takie pojazdy, mając tylko prawo jazdy kategorii B. Jednak zwiększona dopuszczalna masa całkowita powoduje, że pewne obszary mogą stać się niedostępne dla takich samochodów. Dlaczego? Bardzo często możemy spotkać się z ograniczeniem tonażu samochodów, które mogą wjeżdżać w określoną strefę i na ogół jest to 3,5 tysiąca kilogramów. Z punktu widzenia kurierów takie ograniczenie jest bardzo dużym minusem, ponieważ oni operują często właśnie w mocno zurbanizowanych obszarach, gdzie najcięższym samochodem, który będzie mógł tam wjechać, jest właśnie auto o dopuszczalnej masie całkowitej do 3,5 tony. Jeżeli chcemy zwiększyć ładowność takiego samochodu, musimy wtedy zamówić pojazd ze zwiększoną dopuszczalną masą całkowitą. W przypadku Renault Master mamy wtedy 4 tony. Węzeł gordyjski? Zdecydowanie tak. Skompensowaliśmy tą utratę ładowności z powodu zamontowania cięższej baterii właśnie tym rozszerzeniem dopuszczalnej masy całkowitej możliwej do użytkowania na prawo jazdy kategorii B. Z drugiej jednak strony nie poszły za tym przepisy, które dopuszczałyby wjazd takich pojazdów w niektóre zamieszkałe obszary.
Ta część elektromobilnego rynku ewidentnie wymaga wsparcia. Jak informuje licznik elektromobilności publikowany każdego miesiąca przez Polskie Stowarzyszenie Nowej Mobilności, samochodów dostawczych elektrycznych mamy w Polsce obecnie około 9500 egzemplarzy, niecałe 10 tysięcy. Czy jest szansa na zwiększenie tej liczby? Bo one znakomicie sprawdzają się właśnie w tych krótkich dostawach na terenie miast, na terenie aglomeracji? Zdecydowanie nie. Przy takich różnicach w cenach auta elektrycznego versus modelu spalinowego, i to jest w każdej marce, nie tylko w Renault, ale również w Mercedesie, w Fordzie czy w Fiacie. Wybór dla większości kurierów staje się oczywisty. Oni wybierają ten model tańszy, który pozwoli im lepiej zarobić. Dzisiejsze elektryczne samochody dostawcze to już pojazdy w pełni funkcjonalne i użytkowe. Doskonale sprawdzą się w firmach, które działają na obszarach miejskich, również w aglomeracjach. Gorzej będą pracować w tych, które świadczą transport na dystansie kilku tysięcy kilometrów. Żeby jednak takie pojazdy szybko upowszechniły się na naszych drogach, konieczne jest wsparcie dla tego segmentu elektromobilnego rynku. Czy będzie to dotacja, czy będzie to może jakaś ulga podatkowa, to pozostawiam do dyskusji, ale jednak bez tego nie ma szans na to, żeby szybko zwiększyła się liczba tego typu pojazdów na naszych drogach.